Cześć! Dzisiaj mała odskocznia od tego, co, co zwyczaj na moim kanale widzicie, czyli tematów technicznych. Zapowiadałem to już w opisie kanału, że czasami będę się zajmował też tematami związanymi z pracami własnymi, czy, czy też z prowadzeniem ogrodu. Taka odskocznia od, od technologii. Ale nie do końca może odskocznia od tematu generalnie kanału, czyli niezależności i oszczędności. Ogród, prowadzenie ogrodu i to, co można z ogrodu uzyskać, to jest też temat związany z tym, jak można się uniezależnić od tego, co, co oferują nam sprzedawcy w sklepach i otrzymać lepszej jakości produkt, lepszej jakości jedzenie na przykład niż to dostępne w sklepach.
The BlackBerry Catalyst.
Połowa lutego, słońce już zaczęło sobie operować dosyć mocno i będzie operować coraz mocniej. A zatem zanim soki w pniach, w pędach zaczną krążyć, warto jest przyciąć to, co niepotrzebne w roślinach i pobielić pnie. Przycinanie, czyli wprowadzamy do, do roślin więcej światła, więcej powietrza, powoduje to lepsze owocowanie, a też zapobiega rozwojowi chorób. Nie będę się może tutaj skupiać jakoś bardzo poradniczo, jak wykonać cięcie, ponieważ poradników w internecie jest mnóstwo, na pewno sobie możecie to znaleźć, natomiast po prostu daję Wam sygnał, że jest to teraz termin dobry, żeby przeprowadzić tego typu zabiegi. E, czyli tak, przycinamy krzyżujące się pędy, uszkodzone, rosnące w dół, wybujałe jakieś wilki. A przycinamy również przewodnik, żeby roślina nie szła za bardzo w górę, żeby nie trzeba było sięgać potem z wysokiej drabiny do zbioru owoców. To wszystko zapewni nam to, że owocych, owoców będzie więcej, będą ładniejsze, większe i lepiej dojrzałe i mniej narażone na choroby. Teraz na przedwiośniu, czyli połowa lutego do, do, do marca, przycinamy te drzewka, które są drzewkami ziarnkowymi, jabłonie, grusze. Drzewka pestkowe, czyli na przykład wiśnie czy czereśnie, będziemy przycinać po owocowaniu, w lecie. Co jeszcze zrobię z gałęziami? Wszystkie gałęzie, które zetnę, zbiorę sobie, one sobie poleżą trochę, poczekają na pogodę jeszcze lepszą, żeby już zupełnie te śniegi puściły. Wtedy uruchomię rębaka elektrycznego zasilanego energią ze słońca, przemielę wszystkie te gałęzie i uzyskam mulcz czy też zrębkę, którą można wykorzystać do ściółkowania pod różnymi roślinami w ogrodzie, zapewniając lepsze, mniejsze parowanie z gleby pod roślinami, a, a też zapewniając naturalny nawóz dla roślin. Jak widzicie, mam mały, duży sekator, ostrza naostrzone, żeby sprawnie i szybko poprzycinać cieńsze i grubsze pędy. Ja za chwilę przystąpię do pracy. Myślę, że nie będę jakoś bardzo pokazywać Wam tych zabiegów. Potem pokażę Wam efekt końcowy, co, co mi się udało zrobić. Tutaj mamy dużo gałęzi właśnie, za dużo, za gęsto, światło nie dociera. Wszystkie te gałęzie rosną w górę, takie, to wszystko poprzycinam, wszystkie te wilki, jak ten na przykład, a, czy tutaj właśnie to, tutaj są jakieś, widzicie, krzywe, zakręcone, rosnące w środek drzewka, w środek korony. Bardzo mocno to trzeba będzie przyciąć to drzewko, żeby ono mogło mieć ładną koronę później rozwiniętą i żeby dużo światła i powietrza mogło tam do tej korony się dostać. Dzień się kończy, niestety luty ma to do siebie, że jest jeszcze krótki dzień, więc ty, tyle ile się udało zrobić, tyle jest zrobione. Pozostało posprzątać e, to, co ścięte, a później zmulczować, no i będzie gotowe na sezon. Drzewka te, które są mocno obcięte, one sobie w sezonie odrosną, a także nie ma z tym problemu. A owoce będą dzięki temu też ładniejsze. Jutro pewnie bielenie drzewek, a na dzisiaj koniec, trzeba trochę odpocząć. Na razie, cześć.